W środę 9 lutego w hali Radomskiego Centrum Sportu odbyła się konferencja prasowa dotycząca budowy Centrum Sportowo-Szkoleniowego Radomiaka Radom. Jako pierwszy głos zabrał prezes klubu Sławomir Stępniewski. Wyraził on zadowolenie ze zgody politycznej wokół projektu, co jego zdaniem dobrze wróży jego realizacji.
Jest mi ogromnie miło, że ta inicjatywa spotkała się z takim poparciem władz państwowych, władz regionalnych i dzięki temu pewnie jest skazana na sukces.
Kolejny głos zabrał minister sportu Kamil Bortniczuk. Minister przybliżył część szczegółów projektu.
Kilka tygodni temu w Ministerstwie Sportu i Turystyki ogłosiliśmy po raz pierwszy projekt wsparcia infrastruktury klubów Ekstraklasy i pierwszej ligi z nastawieniem właśnie na tego typu infrastrukturę, jaką tutaj przedstawiamy. Jestem bardzo rad z tego, że właśnie Radomiak Radom jako pierwszy odpowiedział konkretnym projektem na ten nasz program, projektem Akademii Piłkarskiej Centrum Sportowego Radomiaka, projektem, w ramach którego powstanie w Radomiu kilka boisk, powstanie zaplecze dla tych boisk, powstanie boisko kryte, powstanie boisko z podgrzewaną murawą, powstanie wreszcie internat czy bursa, która pozwoli na prowadzenie przez klub chociażby szkoły sportowej i zakwaterowanie przy klubie najzdolniejszej młodzieży, nie tylko z Radomia, nie tylko z Mazowsza, ale także z Małopolski czy z województwa świętokrzyskiego.
Minister nakreślił również kwestię sfinansowania inwestycji.
To będzie projekt realizowany w latach 2022-2023. W ramach tego programu, który ogłaszamy, klub będzie mógł liczyć na wsparcie w wysokości 70% kosztów kwalifikowalnych. Jeżeli tak by się stało, że te pieniądze byłyby niewystarczalne, to mamy w Ministerstwie Sportu i Turystyki również inne narzędzia, inne programy rozwoju infrastruktury, którym będzie można wesprzeć. A ja też bardzo się cieszę, że w Radomiu infrastruktura sportowa się rozwija. Wiem, że to się nie dzieje bez pewnych opóźnień, bez pewnych przygód, ale najważniejsze, że ostatecznie wszystko kończy się dobrze, że powstają takie obiekty jak hala, w której się znajdujemy. Z tego co wiem, na dzisiaj jest to największa hala widowiskowo-sportowa w województwie mazowieckim. Warszawa takim obiektem nie może się poszczycić ciągle jeszcze, że powstaje stadion, widziałem przed chwilą, wiem, że też są tam różnego rodzaju problemy, ale prędzej czy później ten stadion powstanie. Mamy nadzieję, panie prezydencie, że jeszcze w tym roku Radomiak będzie mógł się cieszyć swoją nową areną, a uzupełnieniem tego wszystkiego będzie świetne centrum treningowe z możliwością budowania akademii, szkoły sportowej, właśnie po to, żeby Radomiak mógł grać wychowankami, a w przyszłości również na sprzedaży swoich wychowanków mógł zarabiać, budować stabilny budżet i jak najdłużej występować w Ekstraklasie. Serdecznie dziękuję.
O korzyściach dla klubu i miasta wynikających z budowy Centrum Sportowo-Szkoleniowego powiedział eurodeputowany Adam Bielan.
To jest inwestycja, która przyniesie klubowi bardzo realne korzyści w perspektywie kilku lat. Klub będzie mieć grono swoich wychowanków, które będzie mógł też sprzedawać, ale przede wszystkim no, klub będzie znacznie bardziej zadomowiony tutaj na ziemi radomskiej niż dotąd. Nie będzie musiał polegać tylko i wyłącznie na Legii cudzoziemskiej.
Kwestię wyboru lokalizacji projektu omówił prezydent Radosław Witkowski.
Szanowni Państwo, mówił o tym pan deputowany Adam Bielan, o terenie. Mówimy tutaj o Koniówce i to jest teren, który ja osobiście wskazałem, bo uważam, że to dziś jest najlepszy teren, najlepsze miejsce do realizacji takiej inwestycji. Ten teren od kilkunastu lat czeka na swoje przeznaczenie i dziś myślę, że warto powiedzieć tak wprost, że Koniówka jest dobrym miejscem. To jest świetne miejsce do tego, o czym mówił pan Adam Bielan, żeby rozwijać ten teren, żeby to był nie było tylko Centrum Sportowe Radomiak, ale także teren rekreacyjny dla mieszkańców miasta. Ja ze swojej strony daję jasno-zielone światło na rozpoczęcie prac, żeby przekazać te grunty klubowi Radomiak, bo ten proces jeszcze się nie zaczął. On dopiero się, mam nadzieję, panie prezesie, zacznie lada chwila. My wtedy będziemy mogli wraz z grupą prawników, specjalistów usiąść i przygotować uchwałę na Radę Miejską. To musi być również decyzja radnych Rady Miejskiej, ale myślę, że to wszystko przed nami. Jedno jest pewne i to chciałbym dzisiaj jasno powiedzieć w obecności pana ministra i pana deputowanego Bielana i pana prezesa, że z mojej strony jest jasno-zielone światło na przekazanie tych gruntów jak najszybsze, tak aby Radomiak mógł jak najszybciej rozpocząć tę inwestycję.